Siema, dzisiaj zobaczycie, jak zagraliśmy dzień pierwszy FNCS. Ale zanim to zapraszam was na Discorda Danonki Danji'ego oraz na Fiji Customs. Linki w bio. Ale muszę wam jeszcze o czymś opowiedzieć. Zaczekaj! Zanim przejdziemy do reszty materiału, chciałbym przedstawić ci wideo z Vexim. Jest to utalentowany gracz z Polski, który zakwalifikował się 3 razy na Mistrzostwa Europy i zgromadził łącznie 30 tysięcy earningsów. Pytania, na które sam osobiście odpowiada, wyświetlają się właśnie na ekranie. Już dziś na serwerze Skill Up masz możliwość nabycia wideo. Zaufało nam 30 osób, a ty możesz być kolejną z nich. Link znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu.
No zajebisty albo za niski, jestem pewny.
Ja mam za wysoko.
No za niski, za
Ja mam za niski.
Solo?
niski, za niski. Za niski ma.
I co teraz? Bo ja mam lipę, jestem bez broni.
Góra, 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 oni dole są.
Ej, chłopaki, jeden leci gdzieś daleko, jeden leci gdzieś daleko. A nie, zawraca.
Mam MK.
Iść, bo dopiero jeden leci.
100 mniej.
Nice.
Ja mniej.
Jak skromniej?
Znaczy 92 mniej.
Łapcie, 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 łapcie.
Ja mam, ja mam.
Uciekałem.
Pi.
Tak, nie wiem, ja bym ich obijał, nie?
A inni zabiłem.
O.
20 mniej.
Uciekli?
Znaczy... Wydaje tak się.
Co? Są tu czy...
A w którą stronę uciekli?
Znaczy tam się jeden leczy, drugi mu stąd przerzuca leczenie.
Ej, no dawaj, dawaj, Fisan, gonimy go. To jest dwójka, jak coś.
Co?
50 mniej. Daleko.
No nie wiem, no bo on wziął ma dwustrzałówkę, 150 mniej, no nie wiem, jestem... Kurde, biga wypił.
Luz, luz, luz.
Weź się szybko, szybko do mnie, szybko do mnie,
Na!
Za twoje to.
Koniec, no ja lecę twardo, jak coś uciekam.
Ja mam najlepszy landing.
Też twardo lecę na dół. Ja full dół.
Na to by niby ktoś polecieć, nie?
Ja mam
Dół.
70 mniej?
Dead zabiłem.
Nie.
Nice.
Get the fuck out! Jeden pływa. A, to ten, to body.
Why so serious?
Tak,
On miał pompę.
nie dawajmy mu spokoju chyba.
Chłopaki, pompę ktoś chce?
Nie, nie, nie.
Ja.
Ktoś potrzebuje? Dobra, to masz tutaj dwustrzałówkę.
Ucieka, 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 Fire. 30 mniej. I gonimy go.
Gdzie?
Ta!
Gdzie? Gdzie?
To już jest solo, tak? Czy... To weźcie gońcie, ja skrzynkę zbiorę. Ja nie.
Launcher, lecę.
Ja od góry lecę.
O! O.
Tu, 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 tu.
Dobra.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zaznaczcie mi, bo jestem świeży na launchpadzie.
Tu.
100 mniej. Znaczy 60 mniej. Czekam, czekam na was. O, poczekam.
Jestem, jestem.
Nice.
Dobra. Lutujemy jeziorko i wracamy chyba, zobaczymy, jak nam zona da.
No, lutujemy to i wracamy. Ja biorę dasze. Może. To on chyba idzie na iglicę chyba. Ja się na niego spróbujemy
Dawaj.
Chodźcie w niego.
damage. Ej, podejdźcie. A widział, widział, widział. Nie trafił nic, nie ma inną gość.
Gonimy go, gonimy go, on ucieka. On nie ma trio. Chyba, czy nie?
Nie, lecę tym
Odpuszczamy. Czy nie?
20 mniej, 40 mniej, 60 mniej.
Jestem na blisko, box.
Dobra.
Ile?
Nie wiem, czy się chcemy bić.
Nie chcemy właśnie.
Nie chyba. Jedziemy. Wracamy?
Spróbujmy dać damage i ucieknijmy, bo oni gra.
To jest duo.
Uciekajcie, ja jestem high, uciekajcie, ja high.
Chodźcie, wracamy.
Ja ich zaraz
Dobra.
Oni są dułem się. No dobra, no nie ryzykowałbym, no.
Wejdę do was, czekam.
Danji, może patrz na nich, a my sobie iglicę z Fisana weźmiemy?
Nie.
Idziemy wszyscy. Ja mogę na nich patrzeć z daleka, że nie uciekliśmy. Wynieście iglicę, może podejdą, to ich zesprayuję.
A, to padł jedna osoba.
Ja mam DMR-a za tobą.
Dobra, dawaj.
Swifi sam dasz radę. To jest tak.
Dobra.
No i strzela do mnie.
50 mniej?
50?
No.
Ja ją walę sama, wy tam wiesz, nie? Już ma jedna opa. Jeszcze jeden magazynek ją mam. Dobra, chodźcie. Ej, weźcie se każdy, weź se kruka se.
Ej, oni lecą! To są boty.
Chodzę. Kretyny, a nie posy.
Bo my im okazaliśmy, że my uciekliśmy, to oni nas się myślą, że my się ich boimy, nie?
Nie, dwa bigi tu leżą.
Macie tu mini jak coś.
Nie wiem, po prostu ale możemy się grifować.
Ale oni tak lecą.
Dobra.
Uciekaj, Filson, uciekaj. Chodźcie, chodźcie, luncha.
Idę.
Sorry, chciałem.
Chodźcie i tu znajdziemy. Ej, na blisko jest! Na zero.
50, 100, 150, 150.
Nie uciekajmy, nie uciekajmy, bo nie uciekniemy, bijmy się już.
Dwa. Dwa. Chciałem.
59. No, dobra, ja schodzę w dół.
Uciekaj.
Uciekaj ktoś, Swift, uciekaj. Uciekaj, Swift w zona.
Ja uciekam.
Idzie pan.
Pisał, staraj się uciec, nie bój się.
Witam.
Na przykład jak kogoś boksa złapiesz, to nie zespamisz go, tylko no, wiesz, o co chodzi.
Teraz masz.
Patrzę, patrzę. Patrz.
Jest tam. Tam, soluwa. Było.
No to patrzę, solo, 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 tu.
Dobra, macie. Góra.
Chodź, zrobię.
O. Solo, solo.
Rotate, rotate, rotate.
Wypij.
A, dobra.
3, 6.
Tu. Dwa. Gości, mam.
Box! No ja, on zamknął mnie boksik. Ty, uważaj.
Jeden, no, źle, jak.
Nie ma.
14. Kurde. To jest solo.
Kurwa.
Na serwu, na serwu.
Jak się do ciebie wbija, to wbija
No edit ściana i po prostu daszami leci. Albo tym swoim krukiem.
Dasz, jeden dasz i rękawiczkę.
Jaka rękawiczka?
No. Wiesz, no.
A, peleryna.
Tak. Dałem sobie zrobić.
Łatwo cię szczopować, łatwo cię szczopować. Nie masz podłogi chyba pod sobą.
O tutaj. No i tam.
<laughs>
Co to było? <laughs> Goście są w tunelu. Nie wiem, czy wie.
40.
Rewet ma. Co?
To jest.
A, on ma laga i go zabili. Czekaj, nie, bo oni będą szli po body, nie cofaj się. No, idą po niego. No, uciekaj. Jesteś na body, zauważę cię. Uciekaj.
105, 130 mniej. Chodź do mnie.
Jak to? A na tobie blisko? Idę, idę, idę.
No ale kurwa internet!
50, 50, 50, 50.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Uciekam, uciekam. Ja jest do zona, bo jakaś iglica się tam mnie bije.
Czekaj, tak.
Chuj.
Tu macie meda.
Nie wiem, czy ja dojdę jak coś. Ja nie dojdę.
Ty nie dojdziesz tam bez przesady.
To bądźmy O kur...
I uciekaj.
Ludzie was.
Ja nie dojdę, jestem daleko.
Nie.
Chodź razem.
Uciekam. O.
Ja pier...
Kurwa, lipa, chłopaki, powiem wam lipa.
No.
Jest
Chodzę nad nimi. Tak, jeszcze troi. Oj! Ej!
O! No nie, killa mi zabrały frajerzy.
Tu.
Opa!
High ground, high ground.
Przepraszam, nie wziąłem kamienia, nie wziąłem kamienia.
Jak to
Ja mam bekę, tak szczerze.
High ground.
To jest tak łatwe lobby, że się jak na solo rankedach, czyli albo taki nobla solo.
High ground. Ej, każdy, ej, każdy solo praktycznie.
Ej, przysięgam, ja mam bekę. Przysięgam. Ej, tutaj takie gówna grają. Wy to widzi, ile jest solówek? No dobra, to tam jest.
Ej, ty może wina zaje. Jak się spocisz.
Nie, nie, nie mam white'ów.
Zrobisz to.
A nie, nie chciałem, nie gram.
A ty tylko...
A, widzę go, pan teraz! A, bo to nie jest koło.
Jeden teamów jest. Na 11 osób.
Ja bo to na YouTubach będzie. Ty, to ja nie chcę takie być w internecie, chłopaki, ja przesadziłem, usuńcie nagranie.
Mamy nie tak.
Zobacz, czy jest high.
Nie, wsadzaj, wsadzaj. Ma to dedaj! Dedaj!
Rotingu. Krop.
O, chłopaki, gruby jestem. <laughs> Opa, rotacja zero delay.
To.
Dawaj mi to drewno, gruby.
7, zasada.
Ostatni kruk.
No krótko,
O, laga miałem, cześć. Wiem, metal mam. Dawaj mi to jabłko. Będę zdrowy.
Chyba ci się kopią.
Ej, zblokowałem się. Grubasie jeden.
L3.
No tutaj ileż?
5.
Kurwa, nie. Szmaty drapie się pod brwi.
Full play tam.
Oj!
Dobra, to moja sorry bot.
Ej, ale to prawie.
Co mnie zmienia grubo?
5 minut.
Nie, nie, zostaw mnie, patałachu. Net.
Jabłuszko, jabłuszko!
<laughs> Ja już tańczę.
Ja znowu zdążysz.
Krukiem.
Nie mogę podnieść.
A, luz, luz.
Dobra, to dwa.
Ale i tak masz dasz. <laughs> Jaki go.
Masz dasze po prawej, jak chcesz dasz.
Strzelaj do niego?
Nie.
Nie, nie.
Daj, zabijam, zabijam, zabijam.
Sami weź.
Zabiję go, tam.
Tak.
Aj.
Ale.
Dobra, bierz kartę i uciekaj, i uciekaj.
Bierz kartę, rezujemy go tu.
No i chcę zobaczyć tam.
Ja go rezuję. To poszczaj do nich. Presję rób. Rób presję.
Oni są słabi, Danji trzymaj ich.
50.
Oni są słabi,
Rób presję.
Nice.
Myślę. Albo bejtuję, że uciekam, to potem nie stanę.
Weź te dasze wolniej jeszcze postrzelaj. Nie, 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 no wolniej dasze jeszcze wolniej. Ej, ty dasze nowe. Za tobą nowe dasze.
Ja tam lecę do ciebie jak coś.
No ty mnie rezuj, a nie leci.
No, rezuję i go lecę.
A, przecież ty mi tu na fioletowo. To ja...
Danji im mgiełkę rzuca.
Dobra, to ja... O, nice.
To mnie.
Widzę.
Mam.
Ja też pójdę.
Zdechnę.
Jak to? Przecież zabił jednego.
Masz white Danji? Daj, zabiłem!
Nice.
Ja white'a rzucam.
I daj!
Łap.
Pompę masz? Ja tam pójdę.
Nie ma. Rezują się.
Wróca jest.
Nie, ja uciekam, ja mam tylko pistolet, ja jestem tylko free fragiem po prostu dla nich.
Dobra.
Ej, poczekaj!
Tak.
No nie, bez sensu, wy się swoją dwa bijecie, mnie tam nie ma, chłopaki, no. Macie dasze, uciekajcie,
Chujowi.
Wyrzuciłem ich tam.
uciekajcie. Jak chcecie.
Czekają.
Jeden wrócę?
Gdzie? Tu.
No, tak nie.
Mam?
30.
15.
Nie meta wiesz,
Dawaj.
Chodźcie, idziemy. Chodź.
50 mniej, tak?
Drzwi
No squeaky!
Żyję!
Wiesz? <laughs> Ja biegnę pół minuty, cały sprint wykorzystałem, a ja biegnę w niego, bo nie mogę się pod tego.
Leczenie. Leczenie, leczenie, leczenie. Ej.
Dobra, dawaj, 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 wypił, wypił.
Tak. Next dash. Chodź na ja. Mamy znowu.
Nie umiem edytować, dobra, jestem. Swifi, masz problemy? Otwieram ci. No ty, gruby.
Jeszcze jakieś?
<laughs>
Chodźcie tu. Ej, chodźcie, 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 chodźcie tu.
Podmieniłem. Podmieniaj.
Tu, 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 60, 60.
Ara, nie ma.
Wyjebana. Cofa nam, cofa nam. Tarczy to im. Mam masę?
Go. Nie HP.
No dawaj, ekstra.
Lecę na. Okej.
Dawaj, play, play.
Triple spray, triple spray. 3, 4.
Zero mam.
Da, da, da.
Zabiłem.
Dead.
Dawaj, dawaj.
Zero mam.
Dead.
Da, zabiłem. Kolejni, kolejni.
Uwaga. 16.
Full itemy, full itemy.
Jak my to chcemy przejść?
O,
Nie wiem.
Kopię, kopię.
Biorę kruka mam.
mam full HP.
Dead?
Kruka odpalcie i wylećcie to.
Dead.
Ty jesteś debilem, ja nie mam.
Ja się leczę szagiem jak coś, potem się spotkamy zaraz.
No ja nie wiem, czym się spotkamy, chłopaki, ja chyba adios. No ja adios, ja adios, ja adios.
Nie! Zabiłem gościa.
Nie, jestem dead, znowu nie mnie znowu.
Afryka.
Jestem pod tobą, mam czega, czega mam, Danji, pod tobą jestem, czega mam, dobra, wolona. To na mojej karcie masz wszystko. Drugi czag, dwa czagi na mnie. A nie, to jest jeden. To jakby się cofało, to czaga tam masz.
Full masa, full tarpy na tej.
No bo ja zabiję.
Ja trzy.
Ale co trzy?
Ja trzy osoby, są dwie. I dalej trzy osoby zabił.
Chłopaki, to wy wiecie, że my w dwie gry mamy tyle killi, co my mieliśmy cały turniej.
Tak.
To się nazywa klasa.
Na dół ci full puluje. Kruka i zatujesz, nie? Tu.
Top 4, jak top 2 zrobisz, to mamy bardzo dużo punktów, już wystarczy, nie? Na taką topkę wysoką. A ja mogę się odbijać.
Walić.
Ucieknę sam.
Nie, mówię serio, masz tyle masów, że jakbyś tym krukiem wleciał, no. Daj, spam to, daj drewno, drewno. Ja bym piknął pewnie. No dobra, wywalone.
Haj solo. A nie było.
Nie, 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 duo.
A oni masa nie mają.
Aj, jeden z
Aj.
Wiedziałem.
wysokości.
To jest to.
Ty, dziadek.
<laughs> On chyba jest w kosmosie.
Mutacja chyba przychodzi.
Chłopaki, ja się podejrzewam.
Ej, ale Typi, co ty jęczysz? Coś cię boli? O, killa dostałem, killa dostałem.
60 nice. O, nice.
P, ja mogę się go zboksuję, bo zboksuję tobą z tym pingiem, to czas reakcji jego będzie trochę średni.
Nie, bo...
Tak, ja no dobra, on biega w miejscu.
Przecież jesteśmy z nim w klatce, jesteśmy w nim w klatce.
Pa, pa.
Jak będzie dostał, to my też będziemy dostawać.
Ej, ale gdzie ty biegniesz, kolego? Ty nie deptaj tych mrówek, nie deptaj tych mrówek, powiedziałem.
O. Ja nie robię.
Jaki to jest agent, nie? <laughs>
No.
Ty, no, no.
Dobra. Masz czas do 30, jak nie ma ciebie, to lecimy.
Kurwa, troll.
On ma gluta z daszami. Fuck.
Nie ma shit. No wiemy, wiemy o co chodzi, wiemy o co chodzi.
Ej, rotujem, rotujem, rotujem. Dawaj.
Nie?
My będą iść.
No patrz, 3, 4.
4, 3, 4. Nic.
30, 60, zaraz zostaw, bo zaraz są debil.
Rotujemy, bo on przecież ten, chodź.
Ja. No, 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 idę za tobą.
Jak mu się naprawi, to też przyjdzie.
Siedzi w tak. Oj, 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 combo clear.
Zlagowałem. Dawaj.
Ja pierdolę. Oj, no! Nie wiem, skąd dostaję nawet.
Patrz, patrz, patrz.
Dobra, przejdę do ciebie.
No tutaj przebiegniemy za goście są.
Ej, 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 mam lipę, mam lipę. Ja się leczę, trzymaj, sorry. Otworzyłem plecy, masz... A, dobra. Otworzyłem, otworzyłem, otworzyłem. Masz white'y? O, dobra. Chodź do lewej, chodź do lewej. No, dół, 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 dół.
Odpalam tylko.
I moduł, i moduł, i moduł, i moduł, i moduł. O! Ej. Nie, nie, to się.
Na to wideo.
Ej, jesteś? Wilson.
Nie, tam ten bałwan wrócił? Nie. F9. Level? I od zona? Dobra.
Jezus. Ja kocham ten mój ten.
Nie denerwuj nas, nie denerwuj nas. Teraz tylko on klaczuje.
Weź, ryj, bo gram late game, ryj.
Cicho, cicho.
Hi.
Masz ekran gruby. Jak będziesz miał lipę kruk. O nie, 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 to jest...
Okej.
Oj! I Bóg ci dał drugą szansę. Nice.
Kurna, którą i tak dobrze wykorzystałem.
Nie sprawił go, niech pójdzie. Idzie moją stronę, co on robi?
Walę, go walę.
Nie, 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 bo jestem na blisko z nim.
Ja udaję, że go nie widzę.
70 white. Nice.
Kurwa, dama, więc. No tak. Ej, czemu wy mi nie mówicie, że gramy?
Tak.
A?
Ja stoję w miejscu.
To akurat też nic nowego.
Ja dodam do mnie. Ja sobie gram Revoxa, ale mi mówicie, że mnie zrezowaliście. No nice.
No widzisz, życie jak w Madrycie, ojciec, matka bicie, ale lecę zona. Trochę dużo.
Dobra, ten datek.
Powinni zami... Nie, dobra, nie gramy, nie gramy. Nie, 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 ja go nie rozumiem. Tylko... Do
Ej, gość jest blisko, chodź. Kraka dostał.
8 minut.
Tutaj solo. Solo krak.
Pingujemy?
Ale nie
Gdzie to pakał? Ej, bloby mnie zablokowały, ruszyć się nie mogę. Ej! Ej!
Dobra, chodź.
O, do mnie, do mnie, do mnie, otwieram.
Tu. Tu. Zgadza się.
Nie, ale czemu?
Tutaj było.
Myślałem, że mamy zonę, siedziałem w boksach i ciebie nie słuchałem nigdy.
<laughs> Na mnie masz macy chyba.
<laughs> No też.
Trochę. Ale nie, nie. Nie, to jest mało, to jest mało, to jest mało.
No wiem.
Nie, nie da się tak lepiej.
No to fajnie.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze jeden. Albo bok, albo bok.
No jeden gruba na pingu.
Jest, z daszami,
Nie mam zony, to znaczy boksa.
Przodu sobie jeszcze MK i leć. No dobra. Dwa, jeszcze jeden. I box. No dobra, jest okej. I skup się, żeby nikt się szybciej nie wbił.
A jestem słaby, nie?
Dobra, dobra. Tym daszem co masz i się nowe do mnie.
No. I tak, proszę. Nie dało. No robię mole.
Ja wiem, ja wiem.
Jeszcze?
Czekaj. Wyjdź stąd.
Nie dało się budować. Muszę nie zauważyć, to nie widzę gdzie jestem. To wszystko jasne.
Chodź. Nie mój.
A to
Nie mój. Masz.
To nie powiem.
Dobra, wywalam ci to. Mini. Kupuję się jeszcze. Ogniska tak. 7, dużo solówek bardzo. Nice. Tagałeś. Aj.
Na razie.